Witam Was wszystkich na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na listopad. I to już doszło właśnie do tego, że zbliżyliśmy się do końca października, czasu, kiedy Skorpion panuje, kiedy mamy tutaj ciemności, które coraz bardziej zapadają, coraz ciemniej wieczorami, długie wieczory, to znaczy, że można je dobrze wykorzystać. W związku z tym zapraszam do zakupu książki Plan duszy. Jest to autorstwa Blue Marsden, książka, którą przetłumaczyłam z angielskiego po to, żeby w Polsce można było zapoznać się z tym fajnym systemem. Książka bardzo przybliża możliwości zrobienia dla siebie i dla swoich bliskich odczytu planu duszy. Wyjaśnia tutaj symbole, które są, technikę, pokazuje różne rzeczy. Jeśli ktoś kupi książkę i ma jakieś pytania, to na pewno może do mnie napisać i ja postaram się odpowiedzieć. Oprócz tego jest tutaj też dostęp do darmowego kalkulatora i też jest podany adres mailowy, który ja akurat obsługuję, więc jeśli ktoś chciałby dostęp do tego kalkulatora, to może napisać i ja mu wytłumaczę, co zrobić, żeby móc sobie sprawdzić swoje własne obliczenia, czy je zrobił dobrze. I zapraszam też oczywiście na kurs odczytu planu duszy. W tym roku to już jest ostatnia edycja, będzie od 11 do 13, 3 dni. I ten kurs planu duszy otwiera też możliwość na to, żeby nauczyć się, jak profesjonalnie przeprowadzać sesję odczytu planu duszy i może to być pierwszy stopień do tego, żeby bardziej i głębiej wejść właśnie w taką duchowość, uzyskać jeszcze jedno narzędzie, żeby dotrzeć do sedna sprawy czasami, uzmysłowić sobie, kim jestem, bo tak naprawdę my tutaj jesteśmy w cielesnej powłoce. Nasza dusza ma ogromne możliwości, my też mamy te możliwości, tylko że jesteśmy ograniczeni często przez materię, przez to, że nasz umysł na przykład nas gdzieś tam kieruje w zamknięte koło często, tak? Takie zapętlenie. Na tym kursie można wiele rzeczy zrozumieć, mieć wglądy, będzie odczyt planu duszy też, ćwiczenia. Także bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, żeby nie przedłużać tego wstępu i tego zaproszenia.
To jeszcze tylko powiem, że jeśli ktoś chciałby czytanie roczne, czytanie, odpowiedź na jakieś pytanie, czytania indywidualne, to zapraszam. Są różne opcje. Na ekranie widzicie www.planduszy.pl i tam można zamówić sobie czytanie tarota, zamówić sobie sesję, zamówić sesję planu duszy. Są jeszcze inne sesje, dynamika rodziny, dla związków też są różne opcje. Na przykład też można zmienić sobie imię i to jest też jedna z możliwości planu duszy, żeby zobaczyć, jak optymalnie i najlepiej to zrobić i które imię będzie najlepiej ze mną wibrowało i nadawało mi moc i lepsze poczucie w sobie, bo to często jest wpływ energii na nas z tych wibracji, bo każde słowo ma moc, a nasze imiona szczególnie mają też moc i znaczenie. To tyle. Zapraszam na tą stronę, o której już mówiłam. Mój adres mailowy to info@planduszy.pl. No i również Was zapraszam. Także jestem do dyspozycji, możecie do mnie pisać, możecie sobie zamawiać i rezerwować sesję, tak jak powiedziałam. A teraz już przechodzimy do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie wodniki w czytaniu na listopad. Zobaczymy, co tutaj u Was się dzieje, w sensie co może przyjść jako karta główna energia na listopad i w jaki sposób ona będzie wpływać na Was, co tutaj będzie myślą przewodnią. No i zobaczymy potem, co wokół tej karty się pojawi, jaka będzie Wasza też energia w odniesieniu do tej centralnej. No i jak tu się zainspirować tym czytaniem, na co się przygotować, może sprawdzić też swój ascendent albo księżyc, jaki macie, gdzie macie, w jakim znaku. Na początek jedna karta dla wodników. Ok, to tak. Będzie ta. Mamy dwójkę kielichów. Bardzo przyjemna karta, bardzo czasami mówiąca o miłości, o harmonii, o mądrości, mądrości wypływającej z serca przy podejmowaniu decyzji. Tutaj na drzewie życia mamy tą bardzo wysoko. Jest to taki początek jakiejś ścieżki drogi, kiedy popełniamy jakiś krok, tak? Czyli wychodzimy z jedności, jesteśmy we dwoje. Może to być też wybranie sobie kogoś do życia.
Lub też ktoś może Was wybrać jako towarzysza. To wszystko zależy od kontekstu i od tego, w jakiej jesteście sytuacji. Mamy tu literę hebrajską bet i jest to w tłumaczeniu między innymi dom. Dom jako dom, czyli co? Może to być moje ciało, może to być moje całe jestestwo i harmonia, która w nim panuje, ale może to też być mój dom, dom, w którym jestem i harmonia, która może właśnie być tutaj istotna w listopadzie. Czyli robimy wszystko po to, żeby ta harmonia wchodziła do naszego domu, a nie z niego wypełzała, tak? Także zobaczmy, co jeszcze oprócz tej karty pojawi się na stole. I na początek sprawdzimy, jaka jest wasza energia. Mamy listopad niedługo i dlatego w tych ciemnościach dobrze jest zaopatrzyć się w świeczki, a w ogóle w tych czasach to na pewno, dlatego świeczki wszędzie. Jeszcze mogę wyciągnąć jakieś świeczki, które wiadomo, kupuje się na czarną godzinę czasami. I te wszystkie, które sama zrobiłam, więc jest tutaj dobry czas na to, żeby te świeczki mogły wprowadzić dużo blasku w ciemne wieczory. Ok. I jeszcze raz. No zobaczmy, co tutaj dla Was przygotowały karty. Jaka jest Wasza energia? Moc. Bardzo dobra karta. Jestem w mocy. Mogę pokonać wszystko to, co stanie na mojej drodze. Mam poczucie własnej wartości. Tutaj jest dużo też energii lwa, czyli ognia, tworzenia, twórczości, zabawy. Chcę się cieszyć życiem, chcę mieć tą harmonię, która pokazała się tutaj w głównej energii. I chcę wpływać na to, w jaki sposób się kształtuje to moje życie. Ponieważ my wszyscy mamy wpływ na to, jak ono przebiega, tylko jest kwestia opanowania emocji często, tudzież myśli, które ciągną nas właśnie w stronę tego, co jest takie negatywne czy trudne. Natomiast wy tutaj macie moc pokonania wszelkich przeciwności, jeśli któreś stanęłyby na waszej drodze, mam takie odczucie.
Dlatego nie bez kozery ta moc pojawia się. Tutaj to też jest poczucie własnej wartości, które pozwala być ekstrawaganckim, pozwala też pokazać innym siebie, swój związek, jeśli taki mamy, czy pokazać swoją twarz taką autentyczną, bez makijażu na przykład. To jest też moc, tak? Nasza wrażliwość, tak jak patrzymy, a moja wrażliwość to też jest moja moc, tak? Czyli to pokazanie tej swojej wrażliwości i tego, że jesteśmy ludźmi, że tak naprawdę wszyscy znamy, co to jest strach, co to jest ból, ale też wiemy, co to radość i zabawa, także korzystajmy z tego, co dobre w życiu, myślę. Okej, to teraz mamy tak. Mamy tutaj dwie monety. Ciekawe. Dalej mamy dwa kielichy, jeszcze bardziej, jeszcze ciekawsze. I diabła. Tutaj odkrywa nam się umiarkowanie, sprawiedliwość i kochankowie. Super ciekawe czytanie. Bardzo takie o emocjach, o związkach, o decyzjach, o tym, że bardzo trudno będzie Wam przepracować tutaj współuzależnienie. Ale ta moc jest przy Was, więc po kolei zaczniemy. Jeszcze zobaczmy w tle. W tle pojawia się nam tutaj as monet. No, monety. To nie jest wasz żywioł, tak? Na pewno. Natomiast jest to potencjał dla każdego człowieka. Czy to żywioł mój, czy nie mój, to wszyscy mamy do czynienia z materią i ta materia może tutaj Wam sprzyjać. Może tu być potencjał na rozwój, na wzbogacenie się, na stworzenie projektu i Wy macie tą moc w sobie, żeby się do tego projektu przygotować, żeby ten projekt wziąć w swoje ręce i zobaczcie, ogarnąć tutaj swoją niechęć, czy jakieś takie odsuwanie mojego projektu na być może dalszy plan, czy może nie teraz, może później. Bo nieraz to właśnie stoimy my sami sobie na przeszkodzie. Natomiast moc, tak jak mówiłam, może pozwolić Wam zrealizować coś, co będzie jakby podsunięte Wam pod nos.
I dalej tutaj jest jedynka w tle, natomiast z przeszłości za Wami idzie karta dwóch monet. I to jest zawsze taka sytuacja, w której nie wiemy, którą może srokę za ogon złapać, albo łapiemy dwie i koniecznie chcemy z tego stworzyć coś przepięknego. Natomiast jak widzicie, ten motyl jakby na tych czaszkach jest podzielony właściwie na pół. Więc żeby stworzyć tego motyla, trzeba się zjednoczyć. Zjednoczyć tak jak tutaj mamy i z jedności może wypłynąć coś, co pozwoli Wam przejść dalej. Ale też tutaj chodzi o podejmowanie decyzji. O, tak jak mówiłam, wszystko to, co o tej karcie powiedziałam, dwóch kielichów, to i tak tutaj ma zastosowanie, ponieważ macie również tą dwójkę w tej drugiej talii, czyli chodzi o miłość, o harmonię, o to, żeby być, jeśli kochacie, to bądźcie dla siebie kochani. Kochajcie siebie, ale też wychodźcie do tych ludzi, którzy są wokół was. Bądźcie elastyczni w swoich wyborach też. Pozwólcie sobie na zbliżenie, bo tutaj karta diabła, która pokazuje się w przyszłości, pokazuje współuzależnienie. Pokazuje taką zależność od drugiego człowieka, a związki nie mają na tym polegać. Wy macie moc uwolnienia się od współzależności. Macie moc bycia partnerem, a nie kimś, kto albo wydaje rozkazy, albo tych rozkazów słucha. Wy macie moc bycia kimś indywidualnym w waszym związku, bycia autentycznym, pokazywania siebie i swoich umiejętności i też partner, który jest z wami, czy partnerka, ma za zadanie wspierać to i tak samo wy to powinniście robić, tak, w odniesieniu do tego, do tej osoby. Natomiast diabeł to też jest strach przed miłością, przed bliskością, przed intymnością. I tutaj mam wrażenie, że może nastąpić taki moment, w którym się czegoś przestraszycie. Nie tylko można tu odczytać współuzależnienie, ale też jakieś przywiązanie. Tutaj karta diabła to jest karta koziorożca. Przywiązanie do materii, chęć pomnożenia czegoś. Czasami może to być tak, że ta chęć pomnożenia powoduje, że właściwie miłość nie jest taka ważna jak to pomnażanie. Więc trzeba zwrócić uwagę na swoje decyzje, ponieważ wynikiem tutaj w tym czytaniu jest karta kochanków, która mówi o tym, że no, podejmuje ważną decyzję życiową. Zresztą przed chwileczką robiłam czytanie dla koziorożca i była ta sama karta w tym samym miejscu. Tutaj łączymy się w pary, łączymy się w związki, ale też podejmujemy przez to bardzo ważne decyzje, ponieważ kiedy chcemy z kimś zamieszkać, czy chcemy wyjść za mąż, czy ożenić się, to właściwie wprowadza w naszym życiu generalną przemianę. Zaczynamy tworzyć zespół, tak? Parę, która właściwie ma zawierać dwie osoby, które są indywidualne i tak jakby są częścią składową tego związku. I tutaj w wyzwaniu mamy sprawiedliwość, czyli to trochę może być tak, że ten związek może być karmiczny, spotkanie może być dwóch osób, które mają tutaj do zrobienia coś, do zadośćuczynienia, albo wyrównania rachunków, albo spotkania, które ma coś oczyścić i uzdrowić. I może to tak być, że możecie mieć ogromne trudności w podjęciu decyzji też, jakakolwiek by ta decyzja nie była, czy to dotycząca związków, czy pracy, czy was samych w jakimś sensie, czy przemiany, ponieważ no, tutaj jest potrzebne też uzdrowienie. I tu jest porada, żebyście podeszli do tego bardzo spokojnie, bardzo statecznie wręcz. Tutaj trzeba zdać sobie sprawę, że te dwa kielichy, które pokazują się właśnie na karcie dwóch kielichów, one wyglądają, jakby miały w sobie taką samą ciecz, czyli że jedna i druga osoba to jakby są jednym. Owszem, one są jednym, bo tworzą ten jeden związek, ale żeby stworzyć ten związek, to trzeba się dotrzeć. I to czasem jest tak, że my w sobie mamy też głos za i głos przeciw, taki wewnętrzny, taką wewnętrzną sprzeczność. I tutaj chodzi o to, że coś musicie dograć, tak wymieszać tą ciecz, żeby rzeczywiście jedna i druga osoba czuły się związane ze sobą, ale jednocześnie one wiedziały, że mają swoją autonomię w związku. Że tutaj potrzebna jest jakaś transformacja. Być może to też jest tak, że ci, którzy już są w związkach, potrzebują tutaj coś przepracować, podjąć pewne decyzje, które wyprowadzą ten związek z jakiegoś współuzależnienia. Ja jeszcze dociągnę tutaj karty i zobaczymy, co nam tutaj się pojawi.
Popatrzymy na tego diabła. Jak w jaki sposób tutaj dalej mogą potoczyć się losy. Co tutaj można jeszcze uczynić, albo co z tego wyniknie? Rycerz kielichów. Trzeba podjąć akcję. Trzeba przypomnieć tej osobie, z którą jesteśmy, że kochamy. I tu chodzi o to, żeby może odnowić śluby, żeby nie bać się intymności dla niektórych, żeby pójść na całość, żeby być romantycznym. Rycerz kielichów to jest ktoś, kto podejmuje akcje i podejmuje działania. I ta potrzeba jest tutaj zadziałać od serca, żeby tutaj było zdrowo i żeby scentralizować tutaj w jakiś sposób coś, co zaczyna zbaczać nie w tą stronę, którą zbaczać powinno. Czyli nie chcę wchodzić we współuzależnienie, nie chcę stawać się taki sam jak mój partner czy partnerka. Chcę być autonomiczna czy autonomiczny w tym związku, w którym jestem. Tak samo jeśli dotyczy to pracy, czy jeśli dotyczy to was samych. Tutaj jest też działanie z poziomu serca, a nie z poziomu strachu. Czyli oswojenie tego strachu, przeżycie, pogodzenie się z tym, że boję się, ale idę, tak? Idę do przodu, podejmuję decyzję. Dobrze, zobaczmy teraz jeszcze, chciałam przypatrzeć się, jak tutaj pokonać możecie, czy jak przejść tą transformację, w jaki sposób sobie tutaj ulżyć, co może tutaj Was wspomóc, wesprzeć. Król monet. Poczucie tego, że panuję nad moim ciałem. Tu chodzi o uziemienie, o bycie tu i teraz, o przeżycie tego w taki sposób, żeby to spływało, jakby to uziemienie, ten król monet jest tu po to, żeby uzmysłowić sobie, że ma to działać jak piorunochron. Jeśli przechodzimy przez jakiś stan, przez jakąś transformację, coś się tutaj zmienia, coś musi odejść, to najlepiej to odesłać do ziemi i każdą rzecz, która przeszkadza, która powoduje, że zaczynamy się bać, to dobrze by było Odesłać ją właśnie do stóp swoich, wyeliminować ze swojego ciała. Tudzież dobrze by było szukać też wsparcia u kogoś, kto jest dobrze osadzony, kto potrafi Was w jakiś sposób bardzo emocjonalnie też wesprzeć swoją mądrością życiową, swoim podejściem do życia. Tutaj mamy te monety i ten król reprezentuje ten żywioł monet, czyli on w jakiś sposób tutaj mówi o tym, że można doprowadzić tutaj poprzez tą przemianę, chociaż będzie ona trudna, można doprowadzić tutaj do sytuacji, w której te pieniądze nie będą aż tak istotne i ważne. I trzeba zadać sobie pytanie, co jest dla mnie ważniejsze, czy miłość, czy pieniądze? No, może to takie trywialne pytanie, ale no, czasem to tak jest, że nie zadajemy sobie takich trywialnych pytań, bo wydaje się, że każdy zna odpowiedź, ale to nie zawsze tak jest. Mam wrażenie, że dojdziecie do wszystkich odpowiedzi, bo przede wszystkim moc, która jest w Was, nie pozwoli na to, żebyście tutaj byli totalnie przygwożdżeni tymi przeżyciami. W sensie, jeśli będą one strachem, bojaźnią, czy takim problemem z transformacją, przerobieniem czegoś, jakiejś karmy, tak? Czy jakiegoś spotkania, które może właśnie być tym spotkaniem prowadzącym do szczęścia, do miłości, do wspólnego życia. W zasadzie to jeszcze miałam dociągnąć karty tutaj na tych kochanków i zobaczyć, co tutaj z tego wynika. Ale się rozgadałam. <laughs> To może prowadzić do samotności w związku, to wszystko. Ponieważ pustelnik, jak sama nazwa wskazuje, jest sam. Notabene tutaj w ogóle się do trumny włożył, ponieważ taka to talia. I tak jakby potrzebuje odnaleźć siebie w tym związku. Odnajduje siebie. Tak samo jak mam tą moc, żeby odnaleźć siebie, żeby podjąć właściwe decyzje. No, dla niektórych może być sytuacja taka, że właśnie związek będzie tutaj najważniejszą rzeczą w listopadzie. W ogóle związki czy relacje pomiędzy ludźmi. Od niektórych będziecie chcieli odejść i będziecie chcieli pójść swoją drogą. Inne z kolei będą tutaj was w jakiś sposób przerażać. Tudzież będziecie chcieli być może się zakochać, niektórzy się na pewno zakochają i będą chcieli odejść od tego, co jest, może od samotności, a może od już istniejących związków, więc różnie to będzie wyglądać. Jednak jest tu sporo uzdrowienia I umiarkowania. A ta karta umiarkowania mówi o tym, żebyście nie przesadzali z tym mieszaniem tutaj, z tymi kielichami, tak? Tutaj chodzi o umiarkowanie, o to, żebyście się przyjrzeli temu wszystkiemu z perspektywy serca. Tutaj jest jakiś strach, jakieś przerażenie wręcz powiedziałabym. Bo być może ktoś do was też podejdzie z ofertą, a wy jakby nie byli, a wy tak jakbyście nie byli gotowi i tak jakbyście musieli tutaj coś przepracować, zanim w ogóle będziecie mogli dalej pójść w tą relację akurat. No bardzo takie, no, fascynujące jednocześnie, o tutaj zaraz pod spodem jeszcze as kielichów, co za sytuacja w ogóle. Także miłość i początki jakiejś zmiany. Miłość i nienawiść. To spotkanie tutaj, ale jednocześnie strach i odwaga. Nie wiem, czy to widzicie. Miłość, nienawiść, strach i odwaga. Pieniądze, ich brak. No, można tutaj różności wyczytać. W każdym razie, patrząc na całość, fascynujący rozkład. Ok? Ciekawe, jak to będzie u Was się odbywać i grać. Zobaczymy teraz jeszcze kartę na koniec wyroczni. Ok? Wkraczam w moc. Jesteś tak silny, że nie da się tego nawet zmierzyć. Taka jest tutaj informacja. Trochę wygląda ten człowiek na kogoś, kto odchodzi od pewnych stereotypów, takich wytyczonych standardów, jakiegoś sposobu życia czy myślenia. Wchodzi też, idzie z tą lampą tak jak ten pustelnik, tak jakby chciał odszukać siebie w życiu, w ludziach. I wejść tą swoją moc, żeby kreować to swoje życie według swojej modły, a nie żeby kopiować kogoś albo podporządkowywać się komuś. Tutaj tak mi to wynika, jakby ktoś chciał się też uwolnić od współuzależnienia. Więc macie tu bardzo dużo informacji. Jeszcze patrzę tutaj do tej książeczki, żeby zerknąć, co nasza autorka wyroczni tutaj napisała. Zobaczymy, jak znajdę. <laughs> Mam.
Weź swoją moc, stań w swoim własnym świetle, nawet jeśli jakieś obciążenie wydaje się ciężkie. I tutaj właśnie w przypadku tego diabła, tutaj jest duże obciążenie, przywiązanie. Jeśli potrzebujesz innych do tego, żeby ci pomogli, to poproś o pomoc, ale tak naprawdę ty masz w sobie taką moc, że możesz stanąć w swoim własnym imieniu. Wszystkie wyzwania, przed którymi stoisz, są silne, ale ty już więcej nie będziesz żył dla innych. Wybierasz swoje własne światło i będziesz tym światłem emanował, czy świecił i będziesz szedł obok tego światła przez to swoje życie dalsze. Także idziecie w moc i siłę. Tak to wyszło. Życzę Wam bardzo udanego listopada. Wygląda fascynująco, ale też z drugiej strony jest bardzo dużo do zrobienia. Bardzo. Także życzę Wam powodzenia. Trzymam kciuki. Wszystkiego dobrego.